Cześć wszystkim, z tej strony Kiram i zapraszam Was do kolejnego odcinka z mojego świata Minecraft, świata, w którym sobie budujemy i przeżywamy różne przygody. Jak widzicie, za mną jest magazyn, czyli sobie zejdziemy z powrotem do magazynu, sobie skończyłem magazyn, który robiliśmy w poprzednim odcinku i też troszeczkę go tutaj zmieniałem. Tutaj nie pamiętam, czy Wam pokazywałem na poprzednim odcinku, jest takie małe stanowisko, które sobie zrobiłem z craftingiem, z, z piecykiem, no i do tego mamy y, łóżko. Teraz sobie zejdziemy na dół. Tutaj w tych pomieszczeniach się nic nie zmienia, także y, nie ma też czego za bardzo pokazywać. Tutaj chyba nie wiem, czy też pokazywałem sobie beczki, dorobiłem przy ziemi, tutaj chowam błoto oraz y, błotne cegły. Przepraszam, utwardzone błotne cegły. Tutaj sobie też zmieniłem, ponieważ mamy ametyst i tak stwierdziłem, że nie mam za bardzo już gdzie go chować, no bo tutaj wszystko jest na wymiar zrobione. Także sobie ten emerald tutaj przesunąłem, schowałem, trochę tego emeraldu mam. No i tutaj mamy ametyst z blokami oraz z odłamkami ametystu, no i bloki ozdobne. Także już sobie schodzimy na dół do naszego, do naszego tutaj miejsca, gdzie robiliśmy poprzednio. Jak widzicie, jest tu trochę jaśniej, trochę bujniej. Zrobiliśmy, ostatnio się żegnali, to nie było tutaj, że tak powiem, połowy z tych rzeczy. No może połowa była. Natomiast sobie tak, po pierwsze odgrodziłem to źródełko, tak jak mieliśmy. Chciałem tu zrobić taką małą studzienkę, ale trochę tego by tu było za dużo nawalone. Wolałem sobie takie liście zrobić. Tutaj mamy e, świecące jagody, pnącza. Na ścianach mamy, już pokazuję, tutaj czerwoną cegłę, do tego bloki mchu. Tutaj mamy dwa ule, natomiast ule są bez e, pszczół, ale zrobiłem tutaj jako miejsce, gdzie będziemy sobie składować po prostu miód, który będziemy zbierać na powierzchni. Tak jak widzicie, przyniosłem już sobie plastry miodu. No i sufit mamy zrobiony z piaskowca oraz, mm, oraz tutaj brzozowego drewna. Postarałem się tutaj wykorzystać brzozowe drewno, no bo jakby rzadko z niego korzystam, ale do tego piasku no tutaj nam pasuje. No i jako elementy ozdobne oraz oświetlenie mamy latarenki. No i do tego mamy jeszcze ziemniaki zebrałem. Chyba coś tutaj zebrałem. Tak, zebrałem ziemniaki. A czemu? Żebym coś zniszczył? A, podskoczyłem tutaj. No i nic, te uprawy sobie później zrobię. Yy, kończąc wątek, tutaj mamy latarenki jako oświetlenie, element ozdobny i tak samo tutaj te świecące jagody. Natomiast z tych świecących jagód nie chciałbym tutaj ubierać, chciałbym, żeby one tak były jak są. Natomiast tutaj już sobie przygotowałem pomieszczenie i tutaj sobie zaraz zrobimy, jak się będzie szło na lewo, farmę świecącej jagody. Będą tutaj wszędzie świecące jagody.
Ja już sobie tutaj pozwoliłem między odcinkami przygotować wszystko. Zaczniemy sobie od podłogi. Tutaj mamy piaskową płytę. I zrobimy sobie w większości oczywiście z, z piaskowca, natomiast no to brzozowe drewno wydaje mi się, że, że nawet pasuje tutaj, mimo że jakoś nie jestem super fanem jego. Także to wszystko sobie tutaj wypełnimy. Może tutaj, żeby nie było tak jakoś za dużo w jednym miejscu. Tu sobie możemy zrobić. O właśnie, tak. Zrobimy sobie tak. O, tu nie. Damy sobie jeszcze tu może w kącie, tak. I w ten sposób mamy podłogę zrobioną z piaskowca oraz brzozowej półpłytki. Tu sobie te pochodnie zbierzemy, ponieważ tu będziemy tą ściankę w sumie tu nie musiałem robić, bo będziemy zabudowywać teraz. No ale nic. Także zrobimy sobie z cegiełek. Ściany i sufit będzie odwzorowaniem, no bo tu już mamy ścianę tak zrobioną do tego pomieszczenia, także zrobimy sobie po prostu odwzorowanie, zrobimy wszystko tak samo w razie by się coś zmieniło w koncepcji, to będę wam na bieżąco wszystko pokazywał. A tutaj teraz ja sobie to wszystko przysłonię. Hmm. Mógłbym to rozkopać, ale jak to wygląda? To pomieszczenie nam się trochę zmniejszyło, ale jakbym na przykład sobie tu skopał i dał te brzozowe popłytki, zaraz się po nie cofnę, to też to nie będzie źle wyglądało. Brzozy i tak za często nie używam, także, że tak powiem, nie jest mi szkoda. Dobrze, zobaczmy sobie, czy ja tu mam mech. Mam bloki mchu. No i teraz sobie przy, przystąpię do uzupełnienia tym blokiem mchu tutaj wszystkiego sufitu oraz ścianek. Nie będę wam czasu zabierał, bo to nie jest zbyt ekscytujące zajęcie, a myślę, że za chwilę jak się spotkamy, to się nic nie stanie, także do usłyszenia za momencik. Skończyłem już robić tą grotę, zajęło mi to chwileczkę tutaj, bo jeszcze się zastanawiałem, czy aby na pewno tego gdzieś nie podwyższyć, nie poszerzyć, ale stwierdziłem, że nie trzeba tutaj ładnie nam tych świecących jagód tutaj też nie będziemy super zużywać, także myślę, że zrobimy sobie to po prostu mamy akurat tak ładnie równo tutaj, że możemy sobie to zrobić w ten sposób w rzędach, sadząc je na mchu.
W ten sposób. I w ten, tak będziemy mieli taką małą, prostą farmę jagód. Ja tu jeszcze podsypię mączką kostną. O, proszę bardzo. Będzie lepszy efekt od razu. Proszę bardzo. Te pochodnie już tu w sumie może zostawię gdzieś tutaj na boczku pochodnie. Czy ja tu mam latarnię może? Oczywiście, że nie. Bo po co sobie przygotować szybciej? No nic, na razie sobie zostawię tak lat tutaj te pochodnie. Później gdzieś przy okazji wymyślę, gdzie tu zrobić jakieś oświetlenie. I tak myślałem jeszcze, jak tutaj zrobić magazyn, no bo ten magazyn tak kurczę w linii prostej tak trochę dziwnie by było. E, tutaj, e, no tej ścianki nie chciałbym rozwalać, natomiast wymyśliłem sobie, że ten magazyn, dobrze otworzyłem, dobrze. Ten magazyn sobie zrobię tutaj. Tej świecącej jagody, akurat tu mamy deski i będzie on w postaci beczek, nie skrzyni, a beczek. Tak, żeby to wyglądało, jakby jakieś takie szafki byłyby na dole. Tutaj też to źle nie wygląda, jak się wchodzi gdzieś z daleka, także e, oczywiście tych tutaj sprzętów nie będzie. Tu mam zejście do magazynu dalej, e, gdzie sobie tam coś kopię, no chociaż naprawdę szczerze mogę wam pokazać. E, obecnie mi trochę, jak to się mówi, wena odeszła. A tam takie korytarze. Zresztą chyba już chodziliśmy tutaj. E, na razie tutaj takie pomieszczenie tylko. E, co prawda są rzeczy, na które no, musimy gdzieś magazynować kolejne tematycznie, no ale, ale na razie jakby brak mi trochę pomysłu na to, gdzie ja postawiłem ten crafting. Tu włożyłem? Tu miał być. No. A tu się crafting pojawił. Coś się wysypał ten Minecraft. To ciekawe. Tak mi się wydawało właśnie, że powinna się skrzynka otworzyć, a nie, nie nam dodawać. No nic, nie będę już tutaj przedłużał. Sobie spojrzymy jeszcze raz. Tak wygląda nasza jakaś grota, nasza mała jaskinia, gdzie będą nam w magazynie rosły świecące jagody. Także na tą chwilę nie zabieram już wam więcej czasu. No i nic, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!